Ja też przede wszystkim jestem autentyczną bardzo osobą, a obserwując te wszystkie koleżanki, nie wiem, z branży erotycznej, czy myślę, że wiesz, co mam na myśli, tam jest bardzo dużo, wiesz, kłamstwa, zakłamania, a ja właśnie chcę pokazać, że jestem taka prawdziwa, że ja tu, proszę Państwa, wchodzę ze swoją autentycznością. Ludzie też nie wiedzą, wiesz, że aktorzy nie zarabiają dobrych pieniędzy, przynajmniej nie tak zawsze takich dużych, dużych, jak ja chciałam zarabiać. I manipulowanie dziennikarza, takie, wiesz, sztuczne rozpłakiwanie się, bo to widać, wiesz, że, że no to po prostu było widać, że ona się tak sztucznie rozpłakała. Jeżeli oczekujesz ode mnie konkretnych nazwisk, kto jeździł do Dubaju, powiem wam tak, ja wiem, kto jeździł do, tych, do tego Dubaju.
Iwona Węgrowska kłamie tutaj w tym wywiadzie? Jakub Szewczyk, Świat Gwiazd. Dobry wieczór Państwu, mówię dobry wieczór, bo u nas jest wieczór, mamy już po godzinie dwudziestej pierwszej. Wraz ze mną Paulina Fok, cześć.
Cześć, dobry wieczór, dobry wieczór.
Świeżutko po zakończeniu pokazu Deni Cler, powiedz, jakie są twoje wrażenia na podstawie tego, co tutaj żeśmy zobaczyli.
E, powiem Ci szczerze tak, e, podobało mi się, ładne modelki, wszystko profesjonalnie szło. E, natomiast wiesz, ja jestem taką osobą dość bardzo odważną, jeśli chodzi o kreację, więc dla mnie troszeczkę, wiesz, za nudno, jeśli chodzi o garderobę, ale aczkolwiek na plus, brawa dla projektanta.
Jeżeli miałbym cię przedstawić, to ty byś wolała być przedstawiona jako aktorka, influencerka, tiktokerka. Kim w twoim mniemaniu powinnaś być dla show-biznesu?
Zdecydowanie jako aktorka, ponieważ nie ujmując tutaj tiktokerom czy influencerom, no nie oszukujmy się, to nie jest ambitny zawód. Super jest, bo nie trzeba wiele robić, pieniądze są. Ja też to robię, ale zdecydowanie tutaj chciałabym, aby mnie nazywano aktorką, bo też tą aktorką jestem.
Mhm. Twoje treści, które publikujesz na TikToku, na Instagramie, no można powiedzieć, że w pewnym sensie ociekają taką seksualnością, seksapilem też. Mo- odważniej można powiedzieć, że są troszeczkę nawet obsceniczne. Dlaczego jest taki pomysł od ciebie, żeby właśnie taki wizerunek jednak w mediach wykreować?
Wiesz co, uważam, że nie ma w ogóle tak odważnej kobiety, jeśli w ogóle chodzi o tą całą moją, wiesz, erotykę, o tą taką bezwstydność, bezpruderyjność. Wiesz, ja też przede wszystkim jestem autentyczną bardzo osobą, a obserwując te wszystkie koleżanki, nie wiem, z branży erotycznej, czy myślę, że wiesz, co mam na myśli, tam jest bardzo dużo, wiesz, kłamstwa, zakłamania, a ja właśnie chcę pokazać, że jestem taka prawdziwa, że ja tu, proszę Państwa, wchodzę ze swoją autentycznością. A odpowiadając na twoje pytanie, no ten profil ocieka tym seksem, bo ja jestem taka, wiesz, to jestem właśnie ja. Ja też, wiesz, znana jestem ze scen erotycznych od Patryka Vegi. Patryk mnie angażował do swoich produkcji, wiesz, gdzie byłam w samych e, majteczkach tam. E, więc, e, więc uważam, że to po prostu do mnie pasuje. I chcę tak, wiesz, namieszać tym. Zresztą, wiesz, uważam, że u nas, wiesz, jeśli chodzi o polskie aktorki, brakuje takich, wiesz, profesjonalnych, odważnych aktorek, bo, wiesz, ja też byłam nieraz świadkiem Że, że nasze tutaj panie, wiesz, wstydziły się po prostu. To jest oczywiście normalną rzeczą, więc ja uważam, że po prostu takie sceny są też dla mnie stworzone. Aczkolwiek no nie zamykajmy się tylko na, te, na ten jeden rodzaj, nie?
A Polska twoim zdaniem pod względem mówienia w ogóle o seksie, o, o seksualności jest zacofana względem Zachodu?
Jest bardzo zacofana i ja myślę, ja bym chciała w ogóle przełamać te schematy. Wiadomo, wiesz, że to też nie, nie ma co tutaj przychodzić i, i mówić o tym seksie, bo jakby nie, nie, nie taki jest mój plan, ale może bym troszeczkę zmieniła tą mentalność, wiesz, naszą polską. Dziewczyny też, wiesz, nie wiem, jeżdżą do Dubaju, wiesz, żadna się nie przyzna, że jeżdżą do Dubaju. Ja myślę, że, że dlatego, że wiesz, gdzie wiesz, gdzie mamy dowody, wiesz, że w showbiznesie mamy takie listy, wiesz, wiemy kto jeździł, a kto nie jeździł. I ja się w sumie nie dziwię tym dziewczynom, wiesz, że one nie chcą się, wiesz, przyznać, bo z naszą polską mentalnością naprawdę trzeba być bardzo odważnym, żeby powiedzieć, tak jeździłam, nie?
Teraz na naszym kanale Na Świecie Gwiazd pojawił się wywiad studyjny Mateusza Szymkowiaka z Iwoną Węgrowską, która, która swego czasu była właśnie także oskarżana o to, że jest tak zwaną Dubajką. Powiedz, czy widziałaś ten wywiad i co uważasz o tym, co padło w tym wywiadzie?
E, e, tak, widziałam ten wywiad.
Bo był on też bardzo emocjonalny.
Wiesz, jeżeli oczekujesz ode mnie konkretnych nazwisk, kto jeździł do Dubaju, powiem wam tak, ja wiem, kto jeździł do, tych, do tego Dubaju, natomiast ja nie przyszłam tutaj po to, żeby wsypywać dziewczyny, wiesz, bo to jest każdego indywidualna sprawa. Ja się wcale tym dziewczynom nie dziwię, wiesz, one nie chcą mówić, bo właśnie mówię, przez tą mentalność, one też mają rodziny, nie każdy jest tak odważny, wiesz, jak ja. Co do samego wywiadu z Iwoną powiem ci tak, bo ja myślę, że ty chcesz mnie po prostu zapytać, czy Iwona jeździła. <laughs>
Ja pytam, ja pytam, co sądzisz o tym, co padło w wywiadzie.
Uważam, że każdy inteligentny człowiek, który ogląda ten wywiad i chce uzyskać odpowiedź na pytanie, czy ta pani jeździła tam, po psychologicznych reakcjach będzie znał odpowiedź, wiesz, na to pytanie. Natomiast powiem ci, wiesz, później manipulowanie dziennikarza, bo tam, wiesz, ona... By, powiem ci tak, po pierwsze, winny nigdy się nie tłumaczy, prawda, wiesz, broni się zawsze sama, natomiast, wiesz, później manipulowanie dziennikarza, takie, wiesz, sztuczne rozpłakiwanie się, bo to widać, wiesz, że, że no to po prostu było widać, że ona się tak sztucznie rozpłakała i wiesz, przy, tak, taka manipulacja później na, na, na tatę chorego, wiesz, zbijanie tematu, to ja myślę, że po prostu um, można sobie samemu odpowiedzieć na to pytanie.
Ale czyli, czyli mówiąc wprost, Iwona Węgrowska kłamie tutaj w tym wywiadzie?
Nie mówię tak, nie mówię nie.
Rozumiem. Zapytam ciebie, bo po powiedziałaś tutaj o tym, znaczy wiadomo jest, że grałaś u Patryka Vegi. Czy ty oprócz tego, że te sceny no, miały taki wydźwięk erotyczny, jako reżysera Patryka Vegę, Patryka Vegę cenisz?
Bardzo cenię i ja zawsze, wiesz, Patryka będę bronić, bo Wiesz, na temat Patryka można usłyszeć bardzo dużo negatywnych, wiesz, yy, komentarzy. Ja miałam okazję z nim pracować nieraz na planie, jest bardzo profesjonalny, wiesz, on w ogóle bardzo dbał tam, żeby w tych scenach, nie, wiesz, jak masz takie sceny na planach, to powinna być osoba od tej tam intymności na planie, wiesz, produkcje często nie pilnują tego, wiesz, te dziewczyny przychodzą, natomiast u Patryka zawsze było tak, wiesz, że jemu zależało, żebym ja się czuła bardzo, bardzo swobodnie. Wiesz, to też było takie bardzo profesjonalne, ja tam stałam, wiesz, prawie nago, on stał, stał aktor, z którym, wiesz, grałam i ja nawet cienia nigdy takiego nie miałam, że ja się czuję niekomfortowo, czy oni się patrzą na mnie jak na obiekt seksualny, nie, nie. Zawsze Patryka będę bronić i uważam, że to jest super, super reżyser. Na temat samej, wiesz, tematyki filmów, ja, ja, jakie on wypuszcza i tych komentarzy, to wiesz, to każdy ma swój styl i każdy ma prawo sobie kręcić, co chce.
Wrócę jeszcze na temat Dubaju, bo padły tutaj od ciebie takie słowa, że wiemy, kto jeździł, wiemy, jakie są nazwiska, ale dla takiego przeciętnego widza, czytelnika, słuchacza, gdybyś miała powiedzieć mu na temat źródeł właśnie tej wiedzy, żeby ktoś był świadomy, skąd ta wiedza wypływa,
Znaczy wiesz, ta wiedza wypływa ode mnie, bo ja jestem z takiego środowiska też, wiesz, ja, ja nie będę ukrywała tego, bo tak jak już też wspomniałam, ja jestem, wiesz, autentyczną osobą. Wiesz, ja w ogóle zaczęłam swoją tutaj, próbowałam zrobić karierę aktorską, bo już tak moja ścianka pierwsza to chyba była dwa lata temu, znaczy dalej ją robię, natomiast wiesz, był taki moment, że ludzie też nie wiedzą, wiesz, że aktorzy nie zarabiają dobrych pieniędzy, przynajmniej nie tak zawsze takich dużych, dużych, jak ja chciałam zarabiać. Był taki Tak, tak, w Polsce i wiesz, i, a ja zawsze chciałam dobrze żyć um, i po prostu, wiesz, chodziłam na te castingi, nie było pieniędzy, wiesz, praca po dwanaście godzin, wiesz, dostajesz tam za, za epizod, wiesz, dwieście złotych, więc był taki moment, że ja się wycofałam i ja, wiesz, zaczęłam jeździć na różne spotkania, ale też powiem ci, że nie trzeba jeździć do Dubaju, bo tu mamy w Polsce takie imprezy też z celebrytkami, że um, więc ta wiedza jest ode mnie.
przynajmniej w Polsce. Ale te imprezy, co, które mówisz z celebrytkami, to są środowiska jakie?
Wiesz, to, to są też, to są różne środowiska, ale to też korzystają dużo osoby z show-biznesu.
Czy wśród polityków również?
Tak. <laughs>
Nie pytam o nazwiska, bo i tak chyba mi nic nie powiesz, ale...
Wiesz co, ja po prostu mm, zdarzało mi się mieć podpisywaną umowę u takich osób poufności. Ja po prostu chyba ba- bałabym się na chwilę obecną cokolwiek, wiesz, mówić. Zresztą ja do wszystkiego podchodzę profesjonalnie i wiesz, i to jest też jakby no, moja druga praca. I ja, wiesz, to jest etyka zawodowa. Ja nie wyobrażam sobie, wiesz, swojego gościa tutaj, no, sprzedać po prostu.
Rozumiem. Na koniec zahaczę o temat Karoliny Gilon, bo wiem, że no jest, istnieje jakaś wasza relacja, nie wiem w tym momencie na, jak, na jakiej to jest stopie, ale ogłosiła niedawno, znaczy niedawno, kilka dni temu w programie Halo tu Polsat, że jest w ciąży.
O.
Jak ty zareagowałaś na to i, i, i czego jej życzysz w związku z tym?
E... Wiesz co, z Karoliną poznałyśmy się na wakacjach wspólnych. E, widziałam ostatnio ten post z Mateuszem, e, nawet, nawet i od razu jak zareagowałam, skomentowałam im zdjęcie, że w ogóle wiesz, bo jeszcze jak my byliśmy na tych wakacjach, to oni ukrywali tą relację, wiesz, w mediach. Tam Karolina właśnie prosiła, że, żeby nie nagrywać. I teraz właśnie super, cieszę się, że kibicuję im bardzo i mam nadzieję, że wszystko będzie tam ze zdrówkiem. E, I, i ja bardzo Karolinę polubiłam.
A tobie jako osobie, no, która no jest już dzisiaj dojrzałą osobą, ale no wiadomo, no każdy przechodzi okres nastoletniości, dzieciństwa, nastoletniości, później dorastamy. Ty gdzieś z tyłu głowy miałaś takie, takie,
Przepraszam, wywiad robimy.
takie instynkty, takie instynkty macierzyńskie, że będąc na przykład małą dziewczynką, mówiłaś sobie, jak dorosnę, chcę zostać mamą, chcę założyć rodzinę?
Wiesz co, nie, właśnie ja nigdy nie miałam takich instynktów. Wiesz, ja też pochodzę z rozbitej, wiesz, rodziny, tam u nas też nie było wesoło, natomiast samego instynktu macierzyńskiego ja nigdy nie miałam. Ja nie chcę mieć dzieci na chwilę obecną, dlatego też może, wiesz, tak otwarcie mówię o tym wszystkim, bo ja wiem, że ja nigdy swojego, wiesz, dziecka nie skrzywdzę swoją przeszłością. Nie mam instynktu, dzieci nie planuję, zawsze gdzieś tam się, jak oglądam, wiesz, wypowiedzi Dody na temat macierzyństwa, bardzo się z nią identyfikuję, bo ja dokładnie uważam tak jak, e, tak jak ona, no nic, wiesz, na siłę, no. Nie planuję dzieci. I nie, myślę, że mi się nie zmieni, wiesz, ja mam trzydzieści sześć lat, jakby ten instynkt miał być, to by się już dawno, wiesz, obudził, dlatego uważam, że mogę sobie mówić, co chcę, nikogo swoim życiem, wiesz, wyborami, ani wypowiedziami nie skrzywdzę.
To powiedz na koniec, czego ja tobie powinienem życzyć, bo wydaje mi się, że chyba przede wszystkim tego, żeby ta mętna woda show-biznesu nie poniosła cię w dół, a wręcz przeciwnie, do góry.
E, tak, możesz mi tego życzyć, będzie mi bardzo miło. E, wiesz co, myślę, że nie poniesie, bo... Wiesz, jakby miała mi palma odbić, to by mi już dawno odbiła, bo odbija od różnych rzeczy, na przykład od, od pieniędzy też, a uważam, że mi nie odbiła. Więc myślę, że jak ktoś jest tak, mało jest takich właśnie autentycznych, uważam, osób jak ja i, i trzymajcie kciuki, żeby nie odbiło, myślę, wiesz, bo ja też sobie w ogóle działam w branży erotycznej, jakieś tam, wiesz, też osiągnięcia mam, nawet my tu w Polsce mieliśmy rok temu, nawet nie rok temu, w czerwcu, takie pierwsze targi międzynarodowe erotyczne i nawet Monika Goździalska, w ogóle super babeczka Monia, pozdrawiam. Wygrałam statuetkę, wiesz, od niej, wiesz, więc ym, jakby już z, z tym show biznesem, wiesz, z tymi kamerami jakieś tam obycie mam i myślę, że jak, wiesz, jestem gwiazdą OnlyFansa, to, to też by, to by, jakby miało mi odbić, to by mi odbiło, wiesz, no.
Bardzo ci dziękuję za poświęcony czas, no i do zobaczenia w takim razie.
Dzięki, no na pewno, dziękuję pięknie.